D N A T D R V dwa to nowoczesny, bezprzewodowy system mikrofonowy oparty na zaawansowanej technologii cyfrowej, oferujący doskonałą jakość dźwięku. Zestaw składa się z dwóch bezprzewodowych mikrofonów oraz niewielkiego, kompaktowego odbiornika fal U H F. Konstrukcja bezprzewodowego systemu audio D N A T D R V dwa umożliwia montaż w racku U jeden. Set idealnie sprawdza się jako nagłośnienie dla zespołu weselnego, firm eventowych, animatorów gier i zabaw, świetnie sprawdza się przy występach karaoke oraz na profesjonalnych scenach. Każdy mikrofon w zestawie D N A T D R V dwa zasilany jest dwoma bateriami A A, które umożliwiają nieprzerwaną pracę przez nawet osiem godzin. Nadajniki posiadają wygodny przycisk zasilania, odbiornik podczerwieni umożliwiający synchronizację sygnału wychodzącego z odbiornikiem oraz czytelny wyświetlacz L C D pokazujący częstotliwość pracy i poziom naładowania baterii. Zestaw D N A T D R V dwa posiada system True Diversity. Dzięki temu rozwiązaniu masz pewność, że sygnał audio ma zawsze najlepszy możliwy odstęp od poziomu szumów w danych warunkach nagłośnienia, co przekłada się na lepszą dynamikę i czystość brzmienia. Mikrofony posiadają również funkcję mute. Wystarczy wcisnąć raz przycisk na mikrofonie, aby mikrofon się wyciszył. Testowany przez nas zasięg mikrofonów D N A T D R V dwa to około sto metrów. Dzięki doskonale dopasowanemu pasmu przenoszenia, szybkiej prędkości transmisji, wysokiemu zakresowi dynamicznemu, niskim zniekształceniom, niskiej latencji oraz wysokiemu stosunkowi sygnału do szumu, mikrofony z pewnością spełnią oczekiwania dotyczące jakości sygnału.